Czekaj.
Cześć, mam na imię Weronika, czyli wasza ulubienica, a to jest Kamila. Piękniejsza, chudsza i w ogóle. Ale ja jestem za to. No i pokażemy wam fajny filmik dzisiaj pod tytułem Dzieci to diabły. I ta dziewczyna z gangu też. Wreszcie się mnie. O. Dobra, zaczynamy. Nie przeklinaj ci dziecka! Czemu? Bo ono jest złe! Tak, pewnie odziedziczyła to po mnie. Bo jest zła! Ała! I nie wiem, mało się! A ja...
Aha.
Ale ty tego po mnie nie odziedziczyłaś. I tego też nie. Ale za to jestem chudsza i ładniejsza. Chociaż to też trochę odziedziczyłaś. Ale połowę. Jej, jej nigdy nie pominie. Dobrze, zobaczymy, zostawiam cię. Będę tu przychodzić i sprawdzę. Jak ją mordujesz? Ale mój tyłek jest wielki, słuchaj! Nie, tylko nie, ale... O, b, c, r, tu, k. Czego się darłaś? One mnie dusiło. Tak, na pewno. I co jeszcze? Obsikałam ja też. Tak, to ci na dobre wyjdzie te ćwiczenia, tak, dobrze. Góra, góra, a, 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 nie trafiłam, a co za ból! Tak się! Nie, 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 tylko mnie nie... Nie. Co ty robisz mojemu dziecku? Teraz ci zrobię normalnie.
Nie, nie, no. Jakiś suwał! A żebyś wiedziała. Nie mam okulary! Au! Padły. To i na mnie pora. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Jeszcze raz! Niech zrodzi się bajki wspólnego.